Tydzień temu zbudowaliśmy kocią kawiarnię, ale nie mamy w niej kotów. Dlatego dzisiaj wybierzemy się na wycieczkę po każdy istniejący wariant kota w Minecraft. By the way, wiedzieliście, że jest też taki nieużywany skin kota w Minecrafcie? Chcielibyście, żeby go dodali? Dajcie znać w komentarzu i lecimy z odcinkiem. Dla przypomnienia, tak wygląda nasza kawiarnia. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to warto nadrobić, bo ta kawiarnia jest automatyczna i daje jagody, które można zjeść. Link macie w opisie. Dajcie mi też znać, czy byliście w takiej kawiarni na żywo, a ja lecę po kociaki. Kotów w Minecraft mamy jedenaście plus ocelot. I zrobimy sobie wykreślankę. Za każdym razem, jak znajdę jakiś wariant kota, to będziemy sobie go wykreślać z listy. Koty spawnują się w wioskach, więc udałam się do mojej sztucznej targowioski, żeby wyłapać kilka agentów. Pierwszy kot, jaki się pojawił, to był Calico aka Tricolor aka Shilkret. A jakie imię dostał i który z widzów mu je nadał, dowiecie się na końcu. Sprawdziłam, czy jest też może gdzieś jakiś inny kot, ale nie, ten był jedyny, więc odprowadziłam go do jego nowego domu. Tego kota postanowiłam wcisnąć do tunelu, ale trochę wygląda jak w więzieniu, więc postanowiłam lekko przebudować ten tunel. Końcówkę tunelu obniżyłam o pół bloku i wcisnęłam tam łóżko, żeby udawało legowisko. Koty nie uciekną tą wnęką, bo ich model jest za wysoki, a to będzie dawało iluzję tego, że koty mogą tam wyjść i wejść w każdym momencie. Jak widzicie, wygląda to dużo, dużo lepiej. Teraz miałam czas, że spawnowały mi się tylko same trikolory przez jakiś czas, więc pozwólcie, że to skipnę i widzimy się, aż pojawi się coś nowego. No i tym razem mamy Rudaska, więc zabieram go do jego nowego domku, ale tego na razie przywiążę i potem będę się martwić, co z nim zrobić. Ogólnie przywiązywałam też te koty, żeby się nie zdespawnowały, bo tamtego trikolora się nie martwię, bo po lesie biega takich dziesięć to raz, a tego próbowałam kiedyś oswoić i gra go zapisała, także on definitywnie się nie zdespawni. Kolejny kociak, jaki zawitał do naszej kawiarni, to Jelly, więc możemy sobie go odhaczyć z naszej listy wszystkich kotów. Mamy już kota numer cztery i jest to Syjam. Dość szybko idzie, prawda? Następnie z zawinkla złapałam kota brytyjskiego. Ponoć jest to jedna z najpopularniejszych ras kotów obecnie. W sumie jakby się tak zastanowić, to coś w tym jest. W środku lasu dorwałam ragdola. Jest to moja druga ulubiona rasa kota, zaraz po czarnym dachowcu. I nastał ten moment, w którym się już poirytowałam, bo musicie uwierzyć mi na słowo, bo nie chce mi się wygrzebywać teraz każdego momentu z nagrania, ale non-stop spełniły mi się na zmianę tylko jelly i trikolory, więc postanowiłam polecieć do sąsiedniej wioski i im ukraść koty. I oprócz kolejnego trikolora odezwały się dwa nowe, biały i perski. Były w zagrodzie dla krów, więc do niej skoczyłam i zabrałam towarzystwo na smycz. Krowie też się marzyła wolność, ale chyba nie została zapoznana z zasadą zagroda albo śmierć, więc dałam jej szybkie tuto i zabrałam kotki do bazy. Tak aktualnie wygląda mój kocioł. Hehe. Brakuje nam jeszcze czarnego, czarno-białego, brązowego i ocelota, więc polujemy dalej. Poszłam sprawdzić inne pobliskie wioski, jakie tam mają koty, ale jak widzicie, trikolor. Pustynia? Trikolor. Uznałam więc, że to nie ma najmniejszego sensu i wróciłam do plainsowej wioski i tam dorwałam krawaciaka. Był też trikolor, to tak jakbym zapomniała, że taki wariant kota też istnieje w Minecrafcie. No nic, wykreślamy krawaciaka i lecimy dalej. Następnego dnia, oprócz wszędobylskiego trikolora, pojawił się brązowy kot, więc szybko go zgarnęłam. Widzicie, jakie krowy są już nauczone i już nie są takie wyrywne do ucieczki. Tu chodzi tylko o siłę perswazji. No dobra, został nam jeszcze czarny kot i ocelot. Zaczniemy sobie od czarnego, bo o ocelocie pomyślałam dopiero później. Na ten koci majestat musiałam trochę poczekać. Mogłam to co prawda przyspieszyć, szukając chatki wiedźmy, ale jak wiecie, chcę ograniczyć poszerzanie świata do minimum, żeby nowości były najbliżej mnie, jak to tylko możliwe. A kiedy to nagrywam, jesteśmy jakieś pięć dni przed Mineconem, więc jeszcze nie wiem co i jak na ten moment. Wy pewnie widzicie to już po Mineconie, więc wiecie co i jak. Przyprowadziłam ostatniego wioskowego kota do kawiarenki i dołączyłam go do pozostałych kociaków. I co teraz z nimi zrobię? Muszę zdobyć aż dwanaście name tagów, żeby każdego kotka po kolei nazwać imionami, które wy im nadaliście poprzez komentarze i głosowanie na YouTube. Więc widzicie, warto być aktywnym widzem. A jak zdobędę te name tagi? W najprostszy sposób, czyli wędkowanie. Łapcie timelapse. Posprzątałam itemy po wędkowaniu i jak widzicie, udało się zdobyć dwanaście name tagów, a to znaczy, że ruszamy po ostatniego kota i teraz małe info. Dni i stan levela i narzędzi mogą się nie zgadzać, bo w międzyczasie nagrywałam jeszcze jeden odcinek z debrisami, bo czekałam, aż wybierzecie imiona dla kotów i żeby nie marnować czasu, nagrywałam już kolejny odcinek, także nie przejmujcie się tym i lecimy po ocelota.
Doleciałam do dżungli, a raczej jakiejś jej obrzeży i rozpoczęłam poszukiwania kota, a raczej ocelota. By the way, ile z was pamięta, że kiedyś oceloty działały jak psy, tylko że zmieniały skiny po oswojeniu i były trzy warianty? Dajcie znać w komentarzach, a ja biorę się za łapanie ocelota, który się gdzieś tutaj nam pojawił. Dobra, mamy dziada, lecę z nim do bazy, ale w międzyczasie łapcie przypominajkę o Hall of Fame. Za tydzień znowu Shulkercraft, więc jeżeli macie jakieś własne odczucia, opinie i tak dalej na ich temat, to piszcie śmiało w komentarzu. Będę to czytać w następnym odcinku. A jeżeli nie wiecie w ogóle, o kim mowa, to podlinkuję wam film w opisie o pierwszej części Shulkercraft, bo jest to ogólnie duet. Także żebyście wiedzieli co i jak, no to zachęcam do obejrzenia. A teraz widzimy się w kawiarence. Oki, udało się sprawnie dotrzeć do kawiarni, więc teraz czas na nazywanie naszych kotów. A jak już to mówiłam, to wy nazywaliście kociaki poprzez pisanie komentarzy i później głosowanie, który kot ma mieć dane imię. Także nasz kociołek zaraz będzie bardziej spacyfikowanym kociołkiem. W tym celu poszłam do zbrojowni, bo tam stało kowadło i nazwałam kociaki i teraz tak. Pierwsze zaproponowane imię przez Amelcie jeden dwa trzy to było imię Luna i w ankiecie nazwaliście tak czarnego kota. Drugie imię wybrał Alpapryczka, a było to imię Chiquita i wybraliście to imię dla Ocelota. Trzecie imię zostało wybrane przez Kendix tylko tyle i jest to imię Jumper. Na to imię wytypowaliście brązowego kocura. Kolejne imię zaproponowane przez Kojota Jóźwiaka to był Lucyfer i to imię dostał Pers. Mruczkiem okrzyknęliście Jelliego, a to imię zaproponował Italiano Vince. Kolejnym imieniem dla kota było Pipi, które zaproponowała Ami Roblox Official i do tego imienia wybraliście Rudaska. To imię zaproponował Hexejager, a było to imię Ragnar. Na to imię wybraliście Ragdola. Kolejne imię wygrał Brytyjczyk, a było to imię Artur wybrane przez A C jeden dwa V trzy. Nasz nieszczęsny Calico Tricolor Shilkret dostał imię Diana, zaproponowane przez Werkę. Na ostatnim głosowaniu zmieniłam zasady gry i koty dostały imiona w zależności od miejsc, jakie zajmą. I w ten sposób Chris Dudes nazwał Syjama imieniem Uzi. X Kawonow nazwał białego kota Malinka, a Mio, nadane przez Natalix, dostał Krawaciak. Tylko jak widzicie, miałam małe problemy techniczne, bo zepsuło się kowadło. Ale nie po to mam taką wielką bazę, żeby w jednym miejscu mieć kowadło i Mio dostała swoje imię nadane w farmie żelaza. No to co, lecimy tagować te kociaki? Zaczęłam od najprostszego kota, czyli Diany. Zresztą życzcie mi powodzenia.
No dobra, mamy to. Teraz muszę te koty poukładać i powybierać, które oswajam, które nie. No i mamy to. Po dwóch odcinkach zmagań z kotami mamy naszą kocią kawiarnię. Jeszcze raz, jeżeli tego nie zrobiliście, dajcie znać, czy kiedykolwiek w takiej byliście, albo czy chcielibyście być. Dajcie też znać, czy wolicie taką kawiarenkę, czy jednak maczek lepszy. Komentarze są wasze. Wasze są też łapki pod filmem, bo jeżeli ten film wam się spodobał, to zachęcam was do zostawienia jej w górę pod filmem. A jeżeli do tego jesteście nowi, to nie obrażę się, jeżeli zostawicie subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam was też na serwer Discord, do którego link macie w opisie. To tyle ode mnie, łapcie efekt końcowy, trzymajcie się cieplutko i chłop mi wyjada rybę. Nie ma. Trzymajcie się cieplutko i papatki!